Siema, z tej strony Instant. Witam was po kolejnej przerwie, no blisko dwumiesięcznej, albo nawet dwumiesięcznej. Przepraszam za to, że znowu przerwa, natomiast wiadomo, egzamin ósmoklasisty i w ogóle jeszcze po drodze miałem choróbkę, więc chciałem się wyleczyć na 100% i myślę, że to jest idealny moment, więc jeszcze raz witam was, kochani, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z naszej serii na 100% z LEGO Gwiezdne Wojny Saga Skywalkerów. W dzisiejszym odcinku będziemy robić misję Złamany Grosz za złom, czyli idziemy do wraku niszczyciela gwiezdnego, żeby zebrać złom. <laughs> Logiczne chyba. W końcu gramy zbieraczką złomu.
Moje skany tego starego AT-AT się opłaciły. Zdecydowanie jest w nim coś cennego. Tylko nie mogę się dostać do środka.
Okej, jakąś ploteczkę mamy. A te klocki to będziemy zbierać kiedy indziej, nie? To się nie zniszczy, ciekawa. Sorry, kulka. Dobra, nie zbijamy tutaj tego. Żartowałem, będę zbijać. Jestem uzależniony. Kurde, dobra. <clears throat> Idziemy do tego wraku. Chwilę, bo ta babeczka mówiła, że gdzieś mamy klocek. Że chodzi o ten chyba? O co chodzi? Sympatyk silników. Mamy klocek Kyber, dosłownie za darmo, bo wystarczyło poskoczyć. Mamy 220 klocków. Spoko, spoko. Myślałem, że trochę mniej. Ale ja dawno w ogóle nie grałem w żadne gry na konsoli. Ja mogę nie ogarniać prawie w ogóle. Znaczy, no nie, no ogarniam, no. Co można nie ogarniać w grze Lego, no bez przesady. Dobra, wbijamy na misję tutaj. Jakiś ziutas, dwóch ziutasów. Wbijamy tutaj. Proszę bardzo.
Zaczniemy od tego, że pomożesz mi pozbierać złom. Unkar Plutt ostatnio jest coraz bardziej wybredny przy handlowaniu.
Okej.
Bo inaczej nie będę mieć co jeść, a wtedy ci się raczej nie przydam.
<laughs> Okej, jeden kawałeczek. A, na mapie mam wszystko poznaczone, dobra. Drugi. Kurde, 20.
Może jak coś zbuduję, dam radę się dostać do tego złomu.
Kółeczko. Spróbujemy sieć. Pyk. Pyk.
Tutaj są dwie części. No nic nie chcę, no. Dobra. Tu coś na górze, też dwie części.
Jest blisko. Może się tam dostanę, jak coś zbuduję.
Lotnia? Tak. Nice. O, tu możemy zrobić combo. Kolejne, czyli coś zrzucić. Nice. Trampolinka. Nice. Super. Jak tu wskoczyć? Mogę użyć tego? Mogę. Chwila. No. Wyjdź z tego. No, mogę? No, dziękuję. Zrobimy jeszcze raz. O, trochę wyżej, tak jest. Teraz się możesz wspiąć. Aha, mogłem tutaj tego kulkę dać, ale już trudno. A i tak muszę go tu dać, więc jakby... Libozo. Dobra, skakujemy tutaj kulkiem. Zaczep hak. Co? No. Spoko. Tutaj kręciołek będziemy robić. O kurde, chwila. No, spoko jest. Okej. Teraz bierzemy lotnię znowu. A, nie ten przycisk.
Chyba mam narzędzia, żeby sobie zbudować jakąś pomoc.
O, właśnie, mogę blaster burzący, sorry. Okej, mamy 12 na 20. Myślę, że wszystko będzie teraz gdzieś na ziemi. Możemy tam tutaj poszukać. O, tutaj to zniszczymy, cyk. Spoko. Dwie części tutaj kolejne. Gdzie jeszcze a, po tej stronie na górze może też być. No. Tu jest jedna część. Kulkiem trzeba tutaj wskoczyć. Tu są dwie części.
Tamtą stronę. Tu jest też klocek Kyber. Kurde. O! Zajebiście. O! Coś tu mogę zrobić. O, proszę, platformy. Okej. Poczekajcie, bo ja bym chciał ten klocek zdobyć. Czy on jest tutaj nade mną? A, nie mogę tutaj. No nieważne, na razie tego nie będziemy robić. O, ty! Szmato. To żeś zrobili to żeś zrobiła teraz. Kurwa. Wskocz tu. No. Aha! A widzisz, już zacząłem biec i to się zamknęło, no co za gówno. Dobra, jeszcze raz spróbujmy. To się nie zamknie w takim razie. Nice. I gdzie teraz? Tutaj przeskoczyć po prostu? Chwila. O kurde. Okej. Aha. Może ja się będę... A, mogę kulkiem. Może kulek coś zrobi. Spróbuję kulką, poczekajcie. No ale na górę ty. O. <laughs> Tu jest jakaś lina. Dobra, nie wiem, spróbujmy tam. A Jezu, ale roboty tutaj jest. Okej, wyłącz się. Okej. Tu mamy tą siatkę. Nie, bo tu nie doskoczę zaraz.
Nie wiem, wstrzelić czymś? Tym? O, właśnie. No i teraz można. Teraz mogę coś zbudować. Trampolinę kolejną, dobra. O, proszę. Do góry, do góry. Rozbujamy się. Jest, dobra. Rozbijamy wszystko. No możesz? Od drugiej strony? No. Okej. Tu jakieś rzeczy do rozbicia znowu. Dużo darmowych klocków. A, to nie mogę, tego nie mogę zniszczyć. Dobra, tutaj po tym przejdziemy sobie. A! Chyba sobie żartujesz. No ty... Ja pierdzielę. A! Złap się. Jeszcze raz. O, ledwo. Dobra, tutaj. To jest głupie. To jest mega głupie. Ale ja jestem głupi. Ja pierdolę. O Boże, ja nie wyjdę nigdy z tego. Nie zdobędę tego skrapu zaraz. <laughs> Jezus Maria. No nie wierzę. Ale pro player ze mnie, żebym nie umiem parkouru w grze Lego. Dobra, zajebiście. Lecimy! A, jest! Aha. Czy ja się właśnie wspinałem po to, żeby tylko klocek zdobyć? Ale ja jestem tępy, ja pierniczę.
Powinno wystarczyć, żeby dostać rację czy dwie od Unkara Pluta.
Ja pierdzielę, ja się wspinałem, żeby klocek zdobyć.
Chodźmy do osady.
Ja myślałem, że ja po skrapi. Ja jestem głupi jak kilo gwoździ, widzowie. Ale ja jestem głupi. Ja pierdykam. Dobra, nieważne. Mamy klocek chociaż. Ja pieprzę, ale ja jestem głupi. Dobra, wracamy do tego typeczka. Chwilę, gdzie mam iść? Trochę daleko. Dobra, przejdziemy się. Zaraz milion klocków, coś sobie kupimy za to, myślę. Dobra. Już niedaleko, po drodze zbijamy rzeczy. Ilość monetek musi się zgadzać, pamiętajcie. Okej. No, można wracać. Uuu, do jakiejś tej. A, chciałem powiedzieć, że idziemy do jakiejś osady, a na górze pisało osada Nima. Nie ma, Nima. Dobra, wbijamy się tutaj jak do siebie. Można gadać z typami, ale ja na razie z nikim nie gadam. Z pałami nie gadam i te sprawy. Dobra.
Przychodzisz handlować? No to pokaż, co tam. Za tych pięć to będzie połowa racji.
W zeszłym tygodniu była połowa za jedną.
A ten droid?
On nie jest na sprzedaż.
Zapłacę za niego. 60 racji.
Chodź, BB-8.
Wody! Wody!
Znikajmy stąd.
Munakia na droid Ulka Plus!
Czyli jak Unkar nie może kupić droida, po prostu go sobie bierze? No chyba nie.
Pokonaj zbirów Unkara, czyli będziemy się klepać z nimi. Finn! Dobra, wpierdol szybki i do domu. I do spania.
No. A, to jeszcze nie koniec, bo tu was trochę jest.
Co ty niby robisz?
Pomagam?
Nie prosiłam o pomoc.
Co, Finn mi pomaga? A przecież on stoi w miejscu niby. Chwila. Co? Bo ja nie rozumiem, co powiedziałem. <laughs> No, leżą.
Udało się?
Co? Co jest?
Au! Ej, co?
Kurtka. Droid mówi, że ją ukradłeś.
Była Poe Damerona. Złapał go najwyższy porządek. Pomogłem mu uciec, ale statek się rozbił.
Jesteś z ruchu oporu?
Dokładnie.
BB-8 mówi, że ma tajną misję. Musi wrócić do bazy.
Najwyraźniej ma mapę z kryjówką Skywalkera. Wszyscy jej szukają.
Luka Skywalkera.
Chodźcie! Nie damy rady uciec!
Okej, musimy spieprzyć szybko.
Trochę damy! Ty quad jumperze!
Uwaga!
No do statku! A.
To chyba tyle z uciekania.
Tak!
Aha.
Inny quad jumper!
Ale jak go stamtąd wyciągniemy? Jest zamknięty!
Chyba mam pomysł.
Unik szybki. Co my tu robimy? A, naprawiamy.
Twoja kolej, BB-8!
Kulka! Naprawiaj! Okej. Chwila. Dobra, normalnie obróć to proszę. Dzięki. Zajebiście. No i klasa.
Wow!
Dalej! Do tego quad jumpera!
Okej.
A może ten statek?
To jest zło!
<laughs>
Niech będzie zło!
Szybko spieprzajmy, bo tu jest jakiś przypał. Nisko latający złom. Dobra. No ciekawe, co się stanie.
Hej! To moje!
To moje.
Uwaga!
Latałaś tym już?
Nie! BB-8, trzymaj się!
Osłony działają?
Chodzę niżej!
Leć nisko, tak nas trudno namierzyć.
Oj, będziemy się strzelać.
Nisko, okej.
Lecimy za wysoko, namierzą nas.
Cichaj. Okej, jedna misja na dzień dobry. Chwileczkę, bo tutaj mamy pewną rzecz. O właśnie, mini zestawik numer 1. Misja numer 2. Już 3 klocki są, zajebiście. Drugi mini zestaw. Zbieramy klocuszki.
Próbuję lecieć nisko! To nie takie łatwe bez drugiego pilota!
Tak, dostał!
Dobrze strzela!
Hej, dawaj mi tylko okazję, to będę ich rozwalał.
I 3 misje zrobione.
Musimy się trzymać niżej.
Ja pieprzę. No jeszcze ty. Kolego.
Próbuj polecieć niżej, inaczej dadzą radę nas namierzyć. Ale to lata.
No wiem przecież ty.
Tylko poczekaj, aż zaraz wyłączę kompresor!
Przecież oni na strzała lecą od wszystkiego. A, bo to jest nade mną. Nieważne. Myślałem, że są jakieś czarne klocki na ziemi, a to są cienie po prostu.
Coraz lepiej mi idzie.
Jezu, jak ja się na nimi znęcam z tym stateczkiem. Ja pierdzielę.
Dalej, Ray, nie możemy się dać namierzyć.
Hej, leć nisko!
Chodź tu ty.
Nie mogę uwierzyć, że BB-8 ma mapę do Luke'a Skywalkera.
Nice. Jeszcze o 12 i koniec.
Tak, ruch oporu, znaczy my naprawdę jej potrzebujemy.
Więc dobrze by było, żebyśmy uciekli.
Dobra, cyk. Cyk.
Kto cię nauczył pilotować?
Nikt! Trochę latałam, ale nigdy poza planetę.
Jesteś super! Będzie trzeba ich zgubić.
Przygotuj się!
Okej, na co?
Na to! Jak będziemy spieprzać zaraz.
Znowu lecimy za wysoko! Jest! Niezły strzał!
Dzięki. Jeszcze ten jeden koleżkę. Dziękujemy.
Wlatujemy do środka tego niszczyciela gwiezdnego, tak?
Nie martw się! Często takie przeżywałam!
Te działka nie dadzą rady nic zrobić temu silnikowi. Potrzebujemy czegoś potężnego. Jakichś torped protonowych albo coś. Zaraz, moment. Te TIE mogą mieć na pokładzie torpedy protonowe.
No i zajebiście, uciekamy. Usią. Dobra.
Piloci myśliwców porządku należą do najlepszych, jakich widziałem. Trzeba uważać.
BB-8, trzymasz się tam?
Jaki rozpierdziel. Proszę bardzo, mini zestaw trzeci.
To nasza szansa. Są tuż przed nami.
O!
Trochę się robi za przytulnie.
Mamy kłopoty?
Nie, nie. Trochę mało miejsca jak na taki statek, to tyle.
To tyle? Tam są. To nasza szansa.
No daj mi polatać sobie, ty. Frajerze. Ale ci powiedziałem, kurwa. No pokażcie się, no.
BB-8, cały czas się trzymasz!
Dziękuję, jeszcze jeden.
Nie damy im cię zabrać, obiecuję.
500 000? Co jest? Jezus Maria, ile klocków. No, w końcu.
Mam plan! Wydostaniemy się stąd!
No. Jezus Maria.
Nie bój się. On jest z ruchu oporu. Pomóż mi tu, szybko!
Wiesz co? Nie jestem rebeliantem, okej? Próbuję zwiać przed najwyższym porządkiem, ale powiedz, gdzie jest baza, to cię tam zabiorę. Zgoda?
To gdzie ta baza?
No, BB-8, powiedz.
W Ileenium? Serio?
Tak, dokładnie. Zabierz tam nas jak najszybciej.
Kciuk w górę był, misja skończona, nisko latający złom. Pierwszy klocuszek. Depomiń. Kolejne trzy. Tutaj kolejny. Piąty. I brakuje nam dwa mini zestawy, nie wiem gdzie. Dostaliśmy statek jakiś, quad jumper.
Za moment wykonamy skok do układu Ileenium.
Zajebiście.
Zapnijcie pasy.
Widzę Kybero Kometę, zapomniałem, jak ona się nazywa, ale już pamiętam. Nice. O, wow. Okej, dostaliśmy, mamy 231 klocków, czyli chyba wbiliśmy 11 dzisiaj podczas tego odcinka. Bardzo ładnie, miło, przyjemnie. Jakieś postacie? Maybe? Nie. Mamy 2 miliony. A nie wiem w co... Na co mógłbym wydać? To się... Nie kupowałem go? Chyba tak. Ale coś się nie zapisało chyba. O, Palpatine. Tak. O, tak. Wydałem 600 tysięcy. Możliwe, że dużo. W dupie to mam. <laughs> Kolejne 800 tysięcy. Tutaj plateczkę jakąś kupimy.
Dobra. Także widzowie, dziękuję wam bardzo za oglądanie. To był bardzo fajny odcineczek. Mam nadzieję, że odcineczek wam się spodobał. Możecie zostawić łapkę w górę, subskrybować z dzwoneczkiem. I my się widzimy w następnym odcinku. Wydaje mi się, że zrobimy sobie misję tego pana, który tam chce z nami porozmawiać. Dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie. Do zobaczenia. Cześć. Siema.